Dzień dobry, witam Was serdecznie z tej strony Jasiu, czyli kanał Podano Jasiowi. Gdzie mnie wywiało? Tutaj za mną taki drogowskaz jest. Tulce Kleszczewo. Mianowicie znajduje się niedaleko, tu dokładnie, jakieś 2-3 km dalej, dojedziecie do Kaczego Zamieszania, czyli knajpy po kuchennej rewolucji pani Magdy Gessler, w której już jakiś czas temu byłem. A dzisiaj znajduję się w Nagradowicach. Taka mała wioska w okolicy A2 i S5. A dokładniej lokal, do którego zmierzam, ma adres Nagradowice 13 63006 Nagradowice. Mała wioska, tak jak przed chwilą wspomniałem, u zbiegu autostrady A2 i trasy S5 na Bydgoszcz. Bardzo łatwy dojazd, bo można praktycznie tym zjazdem zjechać tutaj na Kleszczewo. Od zjazdu to jest 2 km, no coś koło, jakoś tak, no niedaleko. Idę dzisiaj przetestować sushi, które z tego co wiem jest tylko na odbiór osobisty lub na dowóz. I sushi nazywa się Ciocia Mocia. Bardzo wysoko ocenione jest. Pisaliście w ogóle w komentarzach, żebym odwiedził ten lokal. Lokal na goglach ma ocenę 4,9 na 130 opinii. Jak wejdziemy w opinię, od najnowszych, piąteczka, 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 same piątki. W czwartym miesiącu i nadal są piątki. A zobaczmy od najsłabszej opinii. Co my tu mamy? O, jakiś ktoś zza wschodniej granicy. Złożyłem zamówienie po raz pierwszy, niestety ostatni. Rolki są średniej jakości, ryż jest bardzo mdły, a same rolki są bez smaku i bardzo proste. To było 9 miesięcy temu. Później mamy drugą opinię na jedną gwiazdkę, dwie gwiazdki, na cztery gwiazdki, później już jedziemy na piątkach. No dobra, to są stare opinie, te nisko ocenione. Zaraz wydamy swój werdykt. Ja idę po zamówienie, zapłacę i jedziemy gdzieś się usadowić i przetestować to. Mam dla Was całe zamówienie. Staniemy i przetestujemy sobie to. Myślałem, że to będzie trochę mniej tego, bo waży to sporo. Sosy są, wszystko jest. Jedziemy przetestować. A, za mną pianki są, bo będę sobie wyklejał ściany w moim pokoju do streamowania. Także jakbyście byli zainteresowani, na Kiku, dejachu.pl lubię sobie posiedzieć, pograć i postreamować. Także zapraszam Was serdecznie. Witam Was na teście sushi prosto ze wsi. Bez obrazy, ale jest to po prostu mała mieścinka, mała wioska Nagradowice. Właśnie odebrałem całe zamówienie. Mają jakieś przystawki, mają jeszcze makarony, o, zupa miso, zupa tajska, cały szereg wybór wszystkiego, wszelkiego rodzaju rolek sushi. Ja akurat dzisiaj wybrałem sobie zestaw. Zestaw numer 3. Z czego w ogóle składa się zestaw? Marynowany imbir, mamy troszkę wasabi, tarty chrzan zielony, a to raczej nie jest prawdziwy chrzan, tylko taki w proszku. Dobra, o, tego giganta zostawiamy na później. I teraz, no najważniejsza rzecz. Co to jest?
Ej, co to jest? To jest sos sojowy? Patrzcie, tutaj dostałem jeszcze opakowania sosów jakiś. Wygląda jak sriracha mayo. Sos sojowy w takich saszetkach do listopada 2025. No i tych saszetek tutaj dosyć dużo dostałem, bo aż tyle. To mnie zastanawia, boję się, bo czy to jest sos sojowy? Boję się, że jak to otworzę, to się wszystko wyleje. Wygląda, jakby to była jakaś galaretka. To jest gęste. Ej, dobre, to jest taki miodowy sos sojowy, to jest bardzo gęste. Ale dobre, ale to jest pyszne, bardzo smaczne. Dobra, nie przedłużajmy. Tak wygląda i prezentuje się nasz zestaw. Będziecie pierwsi, ja jeszcze go nie widziałem. O! Co tam mamy? Ładnie to wygląda? Ej, ładnie to wygląda. Prezentuje się to zacnie. Mamy tutaj małą rolkę z ogórkiem. Tu widzę rolkę krewetką w tempurze, tatarem z łososia, z pieczonym łososiem chyba i tutaj jeszcze taką chyba wegę. Ule to wygląda, ale wiecie, ile to waży? Jesteśmy dzisiaj na naszym obwoźnym biurze, czyli naszym mini pokawie, pałeczki. Szkoda, że wiecie co, nie dali dodatkowego opakowania do sosu sojowego lub że fajniejsze wydaje mi się są takie, wiecie, dają na wynos takie buteleczki z sosem sojowym. A może to się też sprawdzi. I co, jak ja mam teraz sobie tego sosu tutaj dać? W ten sposób wyleci? O, coś wypłynęło. Spróbujmy. Jak to ryż z ogórkiem. Ryż jak najbardziej ok. Smakuje mi ryż, nie jest jałowy, idealnie ugotowany. To był hosomak z ogórkiem, to co przed chwilą jedliśmy. A teraz spróbujemy sobie mini uramaka gravlax, na zewnątrz czarny sezam. Gdzie to jest? To jest to. Tak nie wygląda jak mini uramak, ale to jest krewetka w tempurze. To coś tu się nie zgadza. Czekajcie. Jedna rolka, druga rolka, trzecia rolka, czwarta rolka, piąta rolka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. A ja nie ten zestaw patrzę. To to jest mini uramak krewetka w tempurze. No nic, spróbujmy tego pacjenta. Jestem pozytywnie zaskoczony. Bardzo sympatyczna rolka. Chyba się na dłużej polubimy z tą rolką. Widzę też jeszcze serek biały, ten taki w typie Philadelphia, bo zobaczmy to wasabi jeszcze. Bo raczej obstawiam, że to nie jest Philadelphia, tylko jakaś tam typ Filadelfii. Jeszcze raz trochę sosu. Uuu, spoko. Jedziemy dalej. Datę pieczony łosoś. Gdzie będzie ten pieczony łosoś? Tu. A, datę, bo to jest w takim omlecie. Widzicie? I teraz nie mam co zrobić z tym, muszę to gdzieś tutaj położyć. To jest, nie ma jak go ładnie postawić. To akurat... Ej, no nie mam jak tego wyciągnąć. Sorry, że paluchami, ale zobaczcie, ale jest ogromna ta rolka. Łosoś. Co to są takie te? To jakieś takie dziwne, te ciemne. Nie wiem co to... No zawsze zapomnę, co to, jak to się nazywa. Jak już mam w ręce, jedziemy. Fajna. Jak na razie króluje ta z krewetką w tempurze, ale powiem Wam, że tutaj muszę spróbować, wiecie czego? Ta rolka datę idealnie będzie pasować z tym sosem. Warunki są polowe, dosłownie. Zamoczymy sobie w tym sosie miodowo-sojowym.
Ten sos ciemny, on tutaj po prostu robi taką robotę. No dobra, ale jak jesteśmy już przy sosach, zobaczmy sobie ten taki majonezowy. Co to jest? Nie da się tego otworzyć. No bo mnie zaraz szlag trafi. Oj nie, coś w typie sriracha mayo. Czuję coś w nim wędzonego. Specyficzny, niezły, ale jedziemy dalej. Futomak tatar z łososia. Tak wygląda ta roleczka. Tu mamy ten tatar z łososia, serek i ona coś czuje, że będzie chyba tutaj dzisiaj najważniejszym zawodnikiem. Dobra jest, ale wam powiem, właśnie się zastanawiałem, ten tatar z łososia jest jeszcze z dodatkiem szczypiorku. Takie trochę odświeżające. Myślałem, że będzie bardziej rybnie to smakować, ale dobra, spróbujmy teraz jeszcze tej rolki akurat. Zamoczymy sobie w tym sosie pomarańczowym. Wiecie co? Ten sos mi nie pasuje. Nie, ten pomarańczowy totalnie nie mój gust. Została nam jeszcze jedna rolka i będzie to rolka Futomak Wege. Dwie pozycje wege są w tym zestawie. Tak się prezentuje. Jest tutaj awokado, ogórek, rzodkiewka i to takie ciemne. Nie pamiętam jak się... Tykwa czy coś? Nie pamiętam. Śmieszne jest to, że to jest rolka wege, ona jest naprawdę bardzo dobra. Tam nie ma ani kawałka mięsa, ani ryby, a ona mi smakuje. Dajmy sobie tego sosu sojowego. No już mnie denerwuje ten woreczek z tym sosem sojowym. Bardzo dobra. Naprawdę jestem zadowolony. Smakuje mi. Fajny zestaw. Chyba następnym razem powybieram sobie po prostu swoje rolki samemu. Czuć po prostu, że tutaj wszystko jest świeże. Totalnym sztosem uważam jest ten sos tutaj. Jest po prostu niesamowity. On nadaje charakteru wszystkim daniom. Bomba. No ja uważam, że to jest po prostu miód z sosem sojowym. Proste, ale genialne. No wam powiem, że sushi na wsi się bardzo mocno broni. Zobaczmy jeszcze wyczyszczenie kubków smakowych. Fajny, orzeźwiający imbir. I mamy jeszcze do przetestowania sushi burger z pikantnym łososiem. I powiem wam, że to waży no dobre 400-500 gramów. Uła! Ale to się prezentuje. Zobaczcie tego potwora. Ale to jest no, normalnie potężny burger. W tempurze. Jak to wygląda. Ocie panie. Uhu, hu, hu, hu. Ale bydle. To jest bardzo duża porcja i uważam, że to będzie ciężkie do zjedzenia samemu. Czekajcie, sos sojowy. Jedziemy z sosem sojowym. Bardzo fajna, ciepła rolka, ale jest to potężne. No i widzicie, leci mi ten sos sojowy z tego. Gdyby nie ta tempura, ten sushi burger jest bardzo podobny do tej rolki, którą miałem już tam. Jest to ten sam łosoś użyty. Jedyne, co mi tutaj nie pasuje w tym łososiu, no to, że ten szczypiorek jest tutaj dodany, bo nawet go widać. Ja lubię szczypiorek, ale jakoś mi nie pasuje do łososia. Dobrze, że mam ścierki w samochodzie.
Bo akurat w zestawie nic nie było. Powiem Wam, że to jest mega pyszne, ale potężne, sycące i ciężko się troszkę to je. Ładnie to zjeść i się nie upaczkać przy tym, no to trochę będzie graniczyć z cudem. Jest to tatar z łososia, czyli poszatkowany łosoś. Jedynie co, tutaj już w tym miejscu, gdzie akurat był troszkę bliżej otoczki, nie był tak ładnie opanirowany ryżem, no to tutaj już podczas smażenia w tempurze, no to się już upiekł ten łosoś akurat i czuć różnicę w smaku, a to akurat na plus. No jest to bomba kaloryczna. No muszę dodać jedną rzecz. Sushi burgery, uważam, że to jest takie danie, no ja nie jestem w stanie raczej zjeść jednego. To jest danie na dwie osoby. Jak ja bym miał zjeść całego burgera, to po pierwsze by mnie to zamuliło, to za duże względem tego jednego smaku, który tutaj dominuje. Więc albo bierzecie takie coś na dwie osoby i to wtedy ma sens, bo taki burger też tani nie jest, bo kosztuje prawie 50 zł, ale też jest tego dużo, miejmy to na uwadze. I mamy koniec testu sushi na wsi, dosłownie na wsi, bo zobaczcie, no tu za mną są pola, tam są pola, tu wszędzie, no tutaj są Nagradowice i tu wszędzie są pola. Co uważam na temat sushi w Nagradowicach? Ty, no bardzo dobre sushi. Cenowo ten zestaw akurat naprawdę wypada rozsądnie, dużo rolek, cena spoko, bo ten zestaw kosztował 149 zł, czyli łącznie tu z paragonem zapłaciłem 198 zł, no tak dla jasności, żeby nie było. A, jeszcze wracając do lokalu. Jak na razie głównie ma dowozy i odbiór własny. Natomiast, jak widzieliście już pewno w przebitce albo nie, ma 3 stoliki, także można sobie już usiąść w środku i coś tam sobie skonsumować na miejscu. Z tego, co się dowiedziałem od właścicieli, że planują powiększyć tą strefę gastronomiczną w środku i będzie można po prostu sobie normalnie usiąść i posiedzieć i tam zamówić i zjeść. Jedyny minus to czas oczekiwania. Lokal otwarty jest od 13. Ja 13:01 dzwoniłem, zamówiłem zestaw tego sushi burgera i dostałem odpowiedź, że mogę przyjechać po to o 14:10, godzina 10 minut. No nie wiem, czy normalnie tak długo się czeka na sushi. Wydaje mi się, że troszkę długo. Wątpię, żeby to było spowodowane tym, że o 13 się otwarli i dopiero się przygotowują, no bo w tego typu lokalach raczej przygotowują się wcześniej, a dopiero otwierają od tej godziny, o której sobie wymyślili, bo są w tym momencie już przygotowani do pracy. Więc godzina 10 dosyć długo, ale mimo to warto poczekać i warto zjeść, warto zjechać z autostrady. Jak ktoś gdzieś tam leci z Wrocławia na Bydgoszcz na przykład jak jedziecie z Bydgoszczy na Wrocław, to w Bydgoszczy zamówcie i za godzinę akurat jak dojedziecie, no to będziecie sobie mogli to odebrać. Dziękuję Wam bardzo, mam nadzieję, że Wam się odcinek podobał. Ogólnie też Wam dziękuję za tą polecajkę, bo też już pisaliście o tym miejscu. Naprawdę fajne sushi, w dość niespotykanym na uboczu, schowane. Dobre, po prostu dobre. 4,9 jak najbardziej zasłużone, piąteczkę daję. Szczegóły są tutaj na minus, czyli no, ten sos sojowy, który jest tak podawany dziwnie w tych woreczkach, te małe buteleczki byłyby o dużo lepsze. Nie ukrywam, jakby tam jakaś 2-3 serwetki były dołożone do opakowania na wynos, też byłoby spoko. I ten sos pomarańczowy mi jakoś nie leży, ale ten sos ciemny jest po prostu Bomba. Łapy w górę, komentarz dla zasięgów i informacji, gdzie chcielibyście, żebym dla Was podskoczył. To byłem ja, czyli Jasiu.